Siemano, witajcie tutaj Wojan Team i dziś będziemy biegać z, ze starym na plecach. Elo, stary, biegniemy, biegniemy na twoich plecach. I ile zarobimy? Zarabiamy wygrane, patrzcie, jak dużo wygranych. Let's go, let's go, let's go! Nie no, tak szybko wygranych jeszcze nie zarabiałem, mamy już trzydzieści siedem, więc moglibyśmy jakiegoś pecika sobie w sumie kupić. Ale biegniemy póki co dalej, zobaczymy, jak daleko uda nam się dobiec. Mamy też spina, którego możemy wykorzystać, więc zakręćmy sobie i sprawdźmy, co takiego dostaniemy. Let's go! Uwaga! pięćset mamy monet! Let's go! Ej, to był mega owocny spin. Jeszcze raz. Jeszcze raz i zobaczymy, może drugi raz uda mi się pięćset monet wygrać i w ten sposób będziemy mogli otworzyć mega mocnego pecika. Dobra, jest git, mamy to, więc możemy sobie wrócić pewnie na sam początek. O, jeszcze mogę odebrać sobie tutaj e, pięćdziesiąt wygranych, więc dziękuję bardzo. Idziemy w takim razie dalej. Również zbieramy jakieś monety po drodze, tylko nie wiem do końca, co te monety nam dają. Mamy dziewięć na dziesięć, zaraz będziemy mogli mieć... E, o, mamy dziesięć. I co? Nic nie dostałem. Miałem dziewięć na dziesięć, teraz mam znowu zero na dziesięć. To nie wiem, o co z nimi chodzi. O, Bartek wysyła mi peta, który ma osiem tysięcy. Dobra, akcept. Za osiem tysięcy peta mega mocnego dostaję. Co jest? Dobra, czekajcie, czy my możemy teraz wydropić tego typu peta? E, weźmy sobie na przykład, otwórzmy to jajco. Zobaczymy, co dostaniemy. Uwaga! Pum! Rzadki! O, to ładnie, to od razu nam się trafiło coś fajnego. dwadzieścia procent tylko szans na niego było. Dobra, ale on ma tylko dwa tysiące. A dzięki, ba-, e, dzięki temu, że Bartek nam dał mega mocnego pecika, to możemy... O, możemy zupgrade'ować sobie też tutaj tą moc. Okej, upgrade, e, co możemy tutaj sobie... Max speed albo walk speed. E, Wind boost, o, Wind boost to na pewno chcemy to rozwinąć i jeszcze troszeczkę speed from lightnings. Okej. I teraz słuchajcie, sprawdźmy, jak szybko będziemy biec. Uwaga, ruszamy w takim razie. Mamy dwadzieścia tysięcy maksymalną prędkość. Na dole tam się wyświetla, więc całkiem fajnie. Łocie kręcę, ale już szybko biegniemy. Dobra, już mamy dw-, podwójne wygrane kupione, więc e, więcej tego nie dostaniemy. Ale patrz na to, jak biegnę szybko. O, to już jest znaczna prędkość, co nie? Więc raczej nam się uda. I na samym końcu jak przejdziemy... O nie, wróciłem na początek przez przypadek. Czekaj, rebirtha mogę zrobić. Uuu, rebirth. Dobra, zrobiłem rebirtha. I kolejny rebirth jest za ile? Rebirth daje plus pięćdziesiąt procent do przyspieszenia, plus trzy wygrane i plus dziesięć coinsów. Nice! No to teraz będziemy giga silni. Idziemy w takim razie dalej. Mamy pierwszego rebirtha. Czy jest tutaj ktoś na serwerze, kto też ma rebirtha? Tak, połowa osób ma rebirtha, więc to jest żadne osiągnięcie w takim razie. Musimy mieć najwięcej rebirthów, ile się tylko da. Można też kupić sobie rebirtha, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Dobra, lecimy. Czekajcie, o, możemy kolejnego spina z- zrobić, więc zakręćmy, ponieważ ten spin ostatnio dał nam naprawdę mega mocną rzecz. Uwaga, i co dostaniemy? Znowu razy pięćset dostałem. Razy pięćset energii. Tą energię możemy wykorzystywać do e, potem upgrade'owania sobie tego wszystkiego. O, free pecik, ale musimy niestety poczekać. czterdzieści minut łącznie. No okej, to co? Czekamy. O, dobra, udało nam się dobiec. Zarobiłem pięćset energii. Nie pięćset energii, tylko pięćset po prostu siły. E, pozbierajmy sobie tego wszystkiego. pięćset gwiazdek, sorry, pięćset gwiazdek. Pozbierajmy sobie właśnie siłę, ponieważ siłę potrzebujemy najbardziej. O, ktoś mi znowu chce coś wysłać. Zapraszam, wysyłajcie mi. O, Hello, dziękuję bardzo, accept jak najbardziej. Zabieram sobie te rzeczy. O nie, nie chciał mi oddać za darmo niestety. A szkoda. Dobra, pozbierajmy jeszcze sobie troszeczkę energii i zaraz ruszamy. Tylko najpierw oczywiście yy, zupgrade'uję sobie tutaj nasze miejsce. Jeszcze to, okej. No i teraz myślę, że już będzie git. Lecimy w takim razie. Let's go, ruszamy! Rozpędźmy się najbardziej jak się tylko da. Patrz, jaki nubek e, trzyma nas. Co tu się dzieje? Biegnę na nubie. Biegnę z nubkiem na plecach. O, kolejna osoba chce mi coś wysłać. Proszę, wyślijcie mi coś w takim razie. Ej, nie, nie dostałem żadnego, żadnej rzeczy. Uwaga, dobiegamy na sam koniec. Już praktycznie jesteśmy. I czy uda nam się? Tak. Dobiegliśmy na sam koniec, jesteśmy znowu od początku i dostajemy więcej pieniążków. Oj, to mi się podoba. Wow, co tu się dzieje? Patrzcie, jak mi zaspamowało cały ekran gwiazdkami. Cały czas dostaję gwiazdki. Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo. E, słuchajcie, możemy teraz sobie na przykład zmienić e, trade traila. Ok, equip. I teraz mam coś takiego, widzicie, za mną jest taki płomyczek, dzięki temu dostajemy więcej troszeczkę. Kupmy sobie, o, lepsze jajco w takim razie. Co dostaniemy z lepszego jajca? No, jakiegoś słabiackiego pecika, słabiacko, słabiacką kaczkę. Ale ona daje tak trzy tysiące siedemset, więc całkiem spoko. Ale to i tak za mało. Weźmy, kupmy jeszcze jednego. Let's go! Jeszcze jeden. Uwaga, dostaję rzadki tym razem, więc troszeczkę lepiej, ale nadal mogło, mogło jeszcze być lepiej. Wyposażmy go sobie tak czy siak i już nam się to podoba. Weźmy sobie w takim razie tutaj energię, nabijmy, ponieważ tą energię mamy troszeczkę małą, patrzcie. O, dzięki temu, że tutaj sobie zbieramy, będzie znacznie szybciej. Biegnijmy w takim razie, lecimy z nubem na plecach. O, ja przecież mogę sobie wykorzystać tutaj potki do szybszego jeszcze zarabiania e, naszych boostów. Acceleration Potion, czyli szybciej się rozpędzam i w dodatku mam razy dwa jeszcze wygrane, e, a raczej gwiazdki, więc będziemy jeszcze więcej tych gwiazdek dostawać, więc się bardzo cieszę. Potrzebujemy cztery rebirthy, żeby przejść do kolejnego świata. Na luzie cztery rebirthy będą ogarnięte, tylko najpierw otwórzmy sobie jajco. No i dostaliśmy jakiegoś sowieckiego peta. A gdybyście nie wiedzieli, widzowie, mamy tutaj taką mega fajną opcję. Eee, czekajcie, equip best tylko kliknę i pobiegniemy od razu. Od razu, teraz musimy pobić rekord. I słuchajcie, kupiłem tutaj w sklepie e, Lucky, Super Lucky i Ultra Lucky. Ultra Lucky daje razy sto szczęście i mimo tego dostaje mega słabe pety. O co z tym chodzi? Nie mam pojęcia. Ale wiem, że warto jeszcze sobie kupić razy dwa speeda, razy trzy i razy pięć, żeby znacznie szybciej się poruszać. Okej, kupiłem razy dwa, razy trzy i ostatni razy pięć. Dzięki temu będziemy ultra szybcy. I mamy to! Okej, już się boję. Co to jest? A, nie, nie chcę tego kupić komuś, chcę sobie. O, dobra, mam! Chociaż komuś też można kupić. LOL! Patrzcie, jak teraz nagle szybko biegamy z tym nubem na plecach. Co się dzieje? Okej, jak najszybciej. sześćdziesiąt dwa tysiące teraz możemy najszybciej pobiec. Mamy topkę? Nie, jeszcze nie mamy topki. Chociaż czekaj, top speeda? Mamy! Mamy największego speeda tutaj ze wszystkich chyba, tak mi się wydaje. O, ja mogę zrobić w ogóle już rebirfa. Dobra, robimy rebirfa od razu, zapomniałem o tym. I zarabiamy od razu, czym prędzej, jeszcze więcej pieniążków. E, dzięki temu... O, zaraz będę mógł kolejnego rebirfa zrobić, jak tak dalej będzie.
Let's go! I będę mógł przejść do kolejnego świata. Let's go! Kolejny rebirth. I robimy następnego. pięć tysięcy potrzebujemy. Ile już mamy rebirthów? trzy, więc jeszcze jeden rebirth i kolejny świat. Ale szybko biegnę, słuchajcie. Rozpędziłem się na maksa i mogę już kolejnego rebirtha zrobić, czyli ostatniego. Dobra, mamy go. Ale szybko biegnę. Dobra, zaróbmy sobie ile się da w tym czasie. Co jest grane? Patrz, zaraz będę mógł kolejnego zrobić. Ja się dostanę do topki w dzisiejszym odcinku, muszę. Biegnę ze starym na plecach, ale szybko biegniesz, nubku. Ale nubek jest y, serio potężnie szybki. O, i udało nam się, zakończył się wyścig. Możemy przejść do kolejnego świata. Do widzenia! I co się będzie działo w kolejnym świecie? Widzowie, spójrzmy, co się tutaj dzieje. Halo, mamy tutaj jakieś jajco do otworzenia. siedemdziesiąt pięć tysięcy i pięćset dwadzieścia pięć tysięcy. Nie mam takich pieniędzy, mordeczko! Ojejku, a pięćdziesiąt tysięcy kosztuje za dużo. Ale dobra, możemy biec. Także biegniemy i zobaczymy, ile tutaj będziemy zarabiać. O, no i tu zarabiamy od razu więcej! O, ten świat mi się bardziej podoba jednak. Zostajemy w tym świecie, jest znacznie lepszy, ale dalej robimy rebirfy, ponieważ rebirfy dają nam szybsze przyspieszenie e, i w dodatku więcej wygranych, więc jeszcze lepiej. Biegnij, bieg... Ojejku, jak on szybko biegnie! Jesteśmy najszybsi tutaj w tym świecie. Mimo że dopiero co przyszliśmy. <laughs> A, no i mamy jeszcze spina, więc zakręćmy sobie naszym kołem ratunkowym. Zobaczymy, co dostaniemy takiego. Mam nadzieję, że coś ciekawego. No, razy pięćset dostaliśmy e, gwiazdki, więc e, cały czas to samo dostajemy. Ale widzowie, cały czas wy nie musicie mieć cały czas tego samego. Możecie się wyróżnić, mając rzeczy z Wojan Team. Na przykład takie kozackie okulary właśnie Wojan Team, mega fajne, e, które mogą być właśnie wasze. Dodatkowo nowe koszulki z wzorem Wojanowice zostały dodane, a do tego wszystkiego są mega fajne gratisowe naklejki. Do każdego zamówienia dostajecie takie fajne wlepy, możecie sobie je nakleić gdzie tylko chcecie oraz z takiego zamówienia wyciągacie zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem, moim autografem, więc mega dużo fajnych rzeczy na wojanshop kropka p l. Zapraszam, pierwsza linia w opisie, dołączajcie do Wojan Team koniecznie. Okej, mamy jedenaście tysięcy, robimy kolejnego rebirfa i biegniemy dalej. Ile już mamy tych rebirfów? sześć rebirfów, mam prawie najwięcej rebirfów na serwerze. Zaraz prześcignę tego ziomeczka. Wow, ile ja dostałem tutaj tego. Dobra, zaraz go prześcigniemy, spokojnie. Możemy też sobie tutaj odebrać jakieś prezenty, więc elo, dziękuję bardzo. Ole, dostajemy, yo! Dobijamy rebirfa za trzy, dwa, jeden, mamy! I tym samym jesteśmy numerem jeden na serwerze. I to mi się podoba. Biegnijmy w takim razie po kolejnego rebirfa. Tak mi się wydaje, że szybko do, go dostaniemy, bo naprawdę szybko biegamy. O, i koniec wyścigu. Niestety nie mogę tutaj nic kupić, e, co troszeczkę jest słabe. Ale możemy sobie pozbierać na przykład tutaj energię. O, jest taki mega fajny Game Pass, który pozwala zbierać energię z każdej strony. pięćset czterdzieści dziewięć robuxów kosztuje i w ten sposób będziemy mieć moc całego serwera. Elo.
Kupiłem. Oj, patrz, faktycznie zebrało mi całą energię, spójrzcie. <gasps> Dobra, co ja mogę z tą energią zrobić? Mogę ją tutaj wykorzystać, żeby sobie upgrade'y chyba jakieś kupić. Win boost, okej. Tego już nie chcę kupować. Ale można na przykład max speeda sobie podboostować. Dobra, podboostujmy sobie. Szybkość przyspieszenia jeszcze też. Okej, i jeszcze tutaj tą, i jeszcze tą. Walk speed też sobie przyspieszymy, zwiększymy raczej. O, i jeszcze to. Super. Sprawdźmy, tutaj mamy jajco, exclusive egg. Otwórzmy sobie je i sprawdźmy, co znajduje się w środku. Może w środku jest jakiś mega mocny pecik, o którym nie wiedzieliśmy. Uwaga, niech się otwiera. Oś, i co mamy? Luxury, czyli jakiś mega luksusowy. trzydzieści procent szans na niego było, no to całkiem nieźle. E, kliknij Equip Best. osiem i pół tysiąca daje. LOL, jakim cudem ten ziomal Bartek dał nam takiego samego mocnego peta? Przecież ziomal dał nam giga mocnego peta, który jest tak samo silny jak pecik za robuxy. Dziękujemy bardzo. Aż mogę zaraz kolejnego rebirtha robić, nie zwróciłem na to uwagi. A czy mogę iść do kolejnego świata? Za chwilę trzeba będzie to sprawdzić, tylko najpierw, najpierw dobijmy rebirtha i to sprawdzimy. I mamy to! Kolejny rebirth, let's go! No i jest koniec. Możemy przejść do kolejnego świata, nie wierzę w to. Dobra, idziemy. W takim razie. Chociaż nie, czekaj, to był świat numer jeden. Tak, i teraz idziemy do świata numer dwa, to ja na odwrót poszedłem. Czekajcie, i czy jest w ogóle świat numer trzy? Nie widzę świata numer trzy. Czyli to jest ostatni świat, LOL! A sprawdźmy, jak wygląda topka. <gasps> Tylko topka jest szesnaście rebirthów? Można mieć więcej? Proszę, powiedz, że można więcej. Donaty, można mieć topkę donate'ów albo topkę wygranych. Ile musimy mieć wygranych? czterysta pięćdziesiąt sześć wygranych, okej, a my ile mamy? dziesięć tysięcy, więc jeszcze za mało. Ale możemy na przykład kupić tutaj mega mocne jajco. Czekajcie, czy my chcemy je kupić? Dobra, otwórzmy sobie trzy te mega mocne jajca, zobaczymy, co dostaniemy. Let's go! Tam jest jeden mega mocny pecik, który daje bardzo dużo. Zobaczymy, może nam się poszczęści i go trafimy. Iś! <gasps> Ile ja ich otworzyłem? Ja my... A, dziesięć ich aż otworzyłem, myślałem, że trzy tylko. O, dobra, equip best. LOL, patrz na to, jakie mamy mocarne pety. Dobra, te sobie zrobimy make golden i zobaczymy, jakiego dostaliśmy. trzynaście tysięcy nam daje. O lol! Patrzcie teraz na tą prędkość, jaka będzie. LOL, tutaj będzie największa prędkość na świecie. Dobra, ja już, ja już nawet nie chcę na to patrzeć, to będzie przesada, to będzie za szybkie. Yo, ale ten nubek jest teraz szybki, mordeczko, jak ty tak szybko biegniesz? Biegam se ze starym na plecach, co tu się dzieje? Dobra, kupuję kolejne dziesięć tych pecików, ponieważ one są giga mocne i wydaje mi się, że dostaniemy się do topki dzięki nim. Okej, kupiłem dziesięć tych pecików, zobaczymy, co dostaniemy. <gasps> Wow, ej, dosta- dobra, dostałem jakieś słabiackie chyba z tego, co widzę, czekaj, equip best. Tak, dużo słabiackich dostałem, ale spoko. Klikamy craft all, żeby skraftować wszystkie i żeby dostać tutaj coś mega dobrego. Equip best. Nie mogę teraz skraftować, czy co? Co się dzieje?
O, dobra, skraftowałem Equip Best, teraz klikam. Make Golden, okej. Shiny mogę jeszcze zrobić peta, czyli też mega fajnie. Jak szybko biegam, co tu się dzieje? A raczej nasz nubek szybko biega, bo my jesteśmy tylko na jego plecach. Obijam za chwilę rebirfa kolejnego. Oś, mamy kolejnego rebirfa. I można kolejne kupować za robuxy, więc elo, lecimy z robuxami teraz. Let's go! sto pięćdziesiąt robuxów. Kupujemy kolejnego od razu. Za ile będzie kolejny? Też sto pięćdziesiąt, więc mamy już dziesięć rebirfów, to będzie jedenasty. dwunasty rebirf, okej, mamy to. Lecimy z kolejnym. Okej, kupiłem tych rebirfów łącznie piętnaście, więc będziemy zaraz w topce, patrzcie. szesnaście trzeba mieć, żeby być w topce, dziewiętnaście, żeby być pierwszym. Okej, no to co? <laughs> Myślę, że wiecie, co się teraz wydarzy. Uhu! Dobra, kupujemy sobie od razu kolejne rebirfy, żeby dobić dziewiętnaście i być w topce na numerze jeden. No i słuchajcie, rebirth numer dziewiętnaście zrobiony. Zróbmy jeszcze rebirfa numer dwadzieścia, żeby mieć pewność, że będziemy na pierwszym miejscu jako jedyni w tej grze. Mamy dwadzieścia rebirfów. Let's go! Dziękuję bardzo, to mi się podoba. I co by można było tutaj kupić? No jakieś jajco, jestem ciekaw, ile to jajco daje. Ono pe-, pewnie bardzo dużo e, da. A gdybym sobie kupił wygrane? Hmm, nie, dobra, zarobimy sobie. Uczciwie na nie zarobimy. I przy okazji otwórzmy sobie kolejne dziesięć tych petów. Wiem, że dużo robuxów wydaje, ale ja sobie te peciki skraftuję. E, o, i mam pomysł jeszcze, co, co zrobię. Czekajcie. Kupmy sobie plus pięć petów jeszcze w naszym ekwipunku, dzięki czemu będziemy mieścić ich jeszcze więcej. Okej. Mamy to. E, można coś jeszcze tutaj kupić? To już tutaj mamy wszystko. W takim razie Equip Best. Klikamy naszych pecików. Mamy jeden milion speeda, ale to nie koniec, ponieważ musimy kupić sobie tysiąc sześćset robuxów, kolejne dziesięć jajec. Ale jazda, ale wydajemy. Dobra. Elo! I co będzie? Co będzie? No nie, dobra, Luxury jeden. Te nie daje aż tak dużo te peciki, nie dają. Myślałem, że będą dawały znacznie więcej. No ale co, no niestety. Jesteśmy na takim etapie, na jakim jesteśmy, co nie? Tego pecika można zrobić shiny, dobra, zrobiłem shiny i ile on daje? osiem tysięcy dwieście, łe, to malutko. Sprawdźmy topkę speeda. Nasz speed wynosił jeden przecinek cztery miliona. Co jest? Trzecie miejsce! A będziemy mieć pierwsze, bo patrzcie, mamy większego speeda. Let's go! Okej, o co tutaj chodzi? Wygrane. Wygranych niestety mamy znacznie mniej, bo wygranych mamy tylko jedenaście tysięcy, ale teraz się to zmieni, patrzcie. Będziemy biec od samego początku. Okej, coś jeszcze. jeden przecinek sześć miliona speeda mam. Jakim cudem, widzowie? Jesteśmy pierwsi w topce, jeśli chodzi o speeda, jeśli chodzi o rebirfy. Pewnie o wydane robuxy też. <laughs> Zajęliśmy wszystkie miejsca w topce. Dobra, zarobiliśmy sześćdziesiąt tysięcy gwiazdek. E, zrobiliśmy sześć okrążeń łącznie. Zrobimy jeszcze siódme. Let's go, mamy siódme. I koniec. Zarobione sześćdziesiąt sześć tysięcy można kupić Um, jakieś tutaj jajco, zobaczymy. Z sześćset dwadzieścia robuxów muszę wydać, żeby dorobić resztę e, wygranych niestety. Okej. I teraz nas stać. Dobra, co dostaniemy z niego? Proszę, coś mocnego. <gasps> Dobra, no jakiś i tak słabiacki pecik, jak na te e, Game Passy, które mamy. Ile on daje? O, on daje tyś, piętnaście tysięcy on daje! On jest znacznie lepszy od innych. O, co jest grane? On jest lepszy od tych za Robuxy. Okej, dobra, to dziwne, ale fajnie. Możemy sobie też e, przy okazji zupgrade'ować tutaj to wszystko. Uuu, dobra. Co można zupgrade'ować? O, przecież ja miałem tam coś do kupienia jeszcze, zapomniałem. Dobra, to kupimy, to kupimy. I jeszcze raz. Max Speeda sobie też podboostujemy. Jeszcze Wins Boosta, żeby... Jesteśmy pierwsi w tabeli, jeśli chodzi o szybkość, jeden przecinek sześć miliona. Jeśli chodzi o, re o rebirthy, też jesteśmy pierwsi. Co tu się dzieje? Wow, ja nie wiedziałem, że tu można kupić coś takiego. Patrzcie, za tysiąc pięćset robuxów Dark Flame, co nam da znacznie szybsze przyspieszenie i Max Speeda jeszcze, dobrze, kupujemy to za tysiąc sześćset robuxów. Co tu się dzieje? Equip click. Please wait to end the game. Nie, ja chciałem to kupić od razu. Robiliśmy sto tysięcy, więc możemy sobie kupić nowe jajco. Tak też zrobimy i dostajemy znowu tego rzadkiego peta. Całkiem fajnie. Znaczy nie tak rzadki, ale dobry. Okej. Equip, klikamy tego ziomeczka, będziemy teraz znacznie szybciej biegać. E, equip best. No i słuchajcie, mamy jeden przecinek dziewięć miliona speeda maksymalnego. Sprawdźmy, jak teraz szybko będziemy się e, rozwijać. Uwaga. O cię kręcę, coś czuję, że będzie giga szybko. Czekaj, rebirth kolejny jest za ile? cztery miliony. Nie ma opcji, że tyle dobijemy. Kolejnego tego pecika sobie otwieramy, może będzie teraz jakiś rzadszy. Uwaga. O, no i znowu mamy tego samego. No cóż, no, może chociaż będziemy mogli sobie je połączyć. Uwaga, tak, możemy je połączyć, dobra. Klikamy craft with three pets. A co to jest craft with three pets? Co to daje? A, nie, dobra, kupiłem to. Łe, to nie dało jakoś mega dużo więcej. Dajmy Bartkowi jakiegoś mega mocnego peta, powiedzmy tego. Okej, i zaakceptujmy, ponieważ Bartek dał nam wcześniej e, również mega mocnego pecika, więc oddamy mu tak jakby. Oddamy mu, ale z e, procentem. <laughs> Let's go! I teraz mam nadzieję, że Bartek się cieszy. Lecimy dalej. I patrzcie, pierwsze miejsce dwa miliony speeda. <laughs> Ej, czemu tu są pety z Pet Simulatora? Czy to nie jest czasem zabronione, żeby tak <laughs> kopiować pety? No nie jestem pewien. Chociaż w sumie może one są jakoś dostępne ogólnie. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Tak czy siak nóż, nasz noob już e, bolą go nogi, więc odpuszczę mu na dzisiaj.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.